Elo, elo, 3, 2, 1, 0. Dzisiaj premiera wykopki. Tym razem, tak jak często prosicie, wiadomo, o to, żeby coś znaleźć. Trochę z sapaniem będzie, bo się nakopałem tutaj. W sumie nie ja, bo ręce lubię mieć czyste, ale jest osoba, która kopie. Oczywiście nie pokazujemy twarzy ze względu na RODO. Przygotowanie. Dlaczego jeszcze nie jedziemy z koksem? Dlatego, że czekamy na się trochę więcej zbierze widzów na premierze. Pięknie, wiadomo, pogoda dopisuje. Dzisiaj znajdujemy jakieś większe ilości srebra, z tego względu, że mamy wykrywkę, która wykorzystuje zjawisko Dopplera. Samoróbka, ale bardzo skuteczna do wykrywania kruszców typu złoto, pallad, srebro. A więc wykopaliśmy już dosyć dużo tutaj, jak widzicie, terenu. Mamy taki szpadel, jeszcze tylko pokażę, z inoksu, niekorodujący. Dosyć dobrze zaostrzona krawędź, żeby się łatwo kopało. Widzicie, tutaj jest nawet sygnowany. Tutaj napis też jest jakiś. Dobra. I mamy tutaj zaznaczone, tutaj jest taki patyk. W tym miejscu jest srebro, jak zawsze. Zebrała się odpowiednia liczba widzów, to zaczynamy. Nie miałem łopatki, to biorę sekator, bo zawsze można kluczem kopać. I tutaj nam pokazał, że coś jest. I szukamy, widzimy, że coś mamy, co znaleźliśmy. Wielki mega łańcuch, stary po niemiecki pewnie. Typowa taka, typowa, jak widzimy, waga to nie wiem, ale ze 200 gram waży na pewno. Serdeczności, pozdrowienia, nie zapomnij suba kanału. Kto kopie, ten znajduje. Jak należy wykopywać. Widzicie, idzie w ziemi. Dosyć się tak kopie. Tam pewnie jeszcze coś za chwilę będzie, ale to pokażemy w następnym filmie. Serdeczności, pozdrowienia. Nie zapomnijcie suba kanału, żeby inspirować do następnych filmów. Wykopki to fajna, wspaniała rzecz, szczególnie teraz w okresie wczesnej wiosny. Pamiętajcie tylko, że kopiemy na legalu, czyli trzeba zapytać się rolnika, najlepiej na terenie trzech, tam można kopać bez pozwoleń, tylko żeby przywrócić stan pierwotny, czyli nie zostawiamy jakichś dołów i wtedy jest wszystko wspaniale. Serdeczności, pozdrowienia. Nie zapomnij suba kanału LOLO 3210 raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I jedziemy dalej. Zapraszam do oglądania różnych filmów na moim kanale, nie tylko sloty, ale też wykopki i różne śmieszne rzeczy. Hej!